Witajcie. Chciałem Wam pokazać, jak e, zrobiłem tą rozbudowę. Niestety nie mogłem nagrać, bo nie miałem na to czasu, ale tak to wygląda. Może nie jest to jakieś skomplikowane, ale trochę czasu jednak przy tym zeszło. Tutaj tylko w podłogę trzeba wpiąć jeszcze włącznik od napędu. No i mamy podłączony rozdzielacz właśnie przez tuleję ciśnieniową do tutaj do plecaka. Wszystko działa bez problemu, podnosi. Plecak jest po regeneracji węża. Puściłem część dookoła, część tutaj przez plecak. No, linki na chwilę obecną są tak. Tam jeszcze muszę w kabinie zrobić wspornik, żeby umocować dźwignię. Zobaczymy, czy nie będzie to kolidowało w pracy, ale na chwilę obecną tak to zostawimy. Powinno być ok. Tutaj ten wąż tutaj jest bardzo blisko ramiona, ale nie powinien przyduszać tutaj o nic. Najwyżej go, jak będzie potrzeba, to go przełożymy. No tak to wyszło. Mi się podoba. Nie było większych jakichś problemów. Ewentualnie tą musiałem końcówkę przełożyć, bo miałem ją na stałe ciśnienie z podnośnika i ciekła. Na stałym ciśnieniu ona się nie nadaje, taki jakiś to jest dziwne. Te dwie są fajne, a ta jest taka jakaś lewa. No, jedno ramię mamy już nowe założone, bo już tu było wybite. Drugie też przyjdzie takie i prawdopodobnie jeszcze przyjdzie płyta i siłowniki wspomagania, ale to wszystko w swoim czasie. O, prawdopodobnie tutaj w tym miejscu będą zamontowane na takim fajnym wsporniku, żeby właśnie ten linki nigdzie tam nie, nie kolidowały. Fajnie to chodzi, tylko kwestia jeszcze teraz wyregulowania, ale na razie, na razie nic nie reguluję, muszę mieć to tutaj na jakiejś ładnej podstawie umocowane. No i wtedy będziemy myśleli, żeby to, to wyregulować, wstawić tak jak powinno być. Na razie to sobie tutaj leży. Zobaczymy. Pokażę Wam, że to wszystko działa.
Podnośnik idzie do góry ładnie. Ale tam jest kwestia tych, tych linek, ale to mówię, to wszystko wyjdzie, wyjdzie w praniu, jak je ustawimy. No niestety, no niestety, po regeneracji sam nie opadnie, trzeba mu dać jakieś obciążenie. No i widać, że, że mamy, mamy ciśnienie, bo aż się węże prężą. O, także jest wszystko ok. Tak samo od rozdzielacza też jak ruszymy, to prężą węże. Nie podłączałem manometru, po prostu nie mam takiego, to go nie podłączałem. Silnik, o, widzicie, pracuje elegancko. W zeszłym roku był remontowany, o tej porze przepracował dwieście, dwieście pięćdziesiąt motogodzin. No, chodzi i wszystko spisuje się jak najbardziej. No i tak to wygląda. W razie jakichś pytań proszę pisać. Na razie, cześć.